Rozpoczynamy czwarty sezon hardcora na jednym serduszku, ale z jednym, powiedzmy, że drobnym ułatwieniem. Im więcej dni przetrwam na tym świecie, tym więcej punktów życia będę miał dostępnych. Począwszy od dnia trzeciego, gdzie będę miał 3 punkty życia, czyli jakieś półtorej serduszka. Oczywiście subskrypcja oraz łapka w górę mile widziana jak najbardziej i zobaczymy, jak długo przetrwam w czwartym sezonie. No to dzień dobry, mamy dzień 0, tak, dokładnie, no i mam jedno serduszko i tak naprawdę dopiero jak będzie dzień trzeci, będę miał więcej troszeczkę punktów życia, tak? Fajnie by było przetrwać jakoś dłużej niż dwa odcinki. No i dupa. Ale zobaczymy, w każdym razie standardowo, drewienko, jedzonko i będziemy pewnie szukać wioski. Dobra, oczywiście wiadomo, craftingek i patyczki i zrobimy sobie drewniany kilof. Why not? Może być drewniany kilof, proszę bardzo. I lecimy po stone'a, który jest... O, tam, tam. Priorytetem na teraz jest przeżyć jak największą ilość dni, chociaż tak naprawdę jeżeli przeżyję nawet 5, 6, nie wiem, 10 dni, to i tak raptem będę miał kilka serduszek więcej, co i tak na hardkorze nie jest jakieś super takie overpowerful. Dopiero jakbym przeżył ewentualnie jakieś, nie wiem, 50 dni, no to ewentualnie wtedy faktycznie tych serduszek mogę mieć więcej. Ale póki co muszę bardzo, bardzo uważać. Mogę zginąć w każdy możliwy sposób, nie wiem, spadnę z dwóch, trzech kratek wysokości, czy przypadkiem gdzieś mi się noga podwinie, jakiś szkielet mnie dojedzie, no różne rzeczy się mogą dziać, tak naprawdę to jest hardcore na jednym serduszku. Pytanie, czy będziemy brali trzcinę? Teoretycznie może nam się przydać na później, a jak jej nie znajdę, to będzie problem. No i misja na teraz to oczywiście znaleźć wioskę. A w sumie zbierzmy jeszcze troszeczkę drewna, to zrobimy sobie od razu smoker. Piecyk i zrobimy sobie smokerek, przepalimy sobie jedzonko i ruszymy dalej. Tylko właśnie nie wiem gdzie. Łóżeczko będziemy musieli sobie ogarnąć, bo im więcej dni przetrwam, tym lepiej, więc kurczę, dawaj mnie tą wełnę, panie. Zrobimy sobie łóżeczko, proszę bardzo. Haha, to jest most powerful weapon w Minecraft. Szczególnie na hardkorze. Łóżko, tak. Jak masz łóżko, to generalnie nic ci się tam nie stanie. No i lecimy ostrożnie oczywiście, <laughs> stąpając po ziemi. Poszukiwanie wioski. O, ale są dynie. W sumie dynie, dynie, dynie. A wezmę. Będą hejbale, dobrze. No to dobra, to skoro już mamy to, no to tak na dobrą sprawę tutaj moglibyśmy sobie przetrwać. Co tu kurczę się dzieje? Okej. Ciekawie wyglądający teren swoją drogą. Nie będę się samym chlebem żywił, prawda? Dzień dobry. Witam, mamy pana bacza... A, dobra, jest baczerek, dobra, to wiesz co, to ja sobie tutaj wrzucę, niech mi się jedzenie przepala, nie? Ja tu zaraz wrócę, mordo. I mamy też koniki, jakby znalazło się siodełko, to może wreszcie udałoby mi się podróżować na koniu. Okej, mamy żelazo, mamy węgiel, bardzo...
Dobra, jakby nie jest tu zbyt bezpiecznie, a z drugiej strony, no też bez przesady, jakby dam radę chyba, nie? Jakby nic się nie stanie. Tak mi się wydaje. Dzień dobry, panie golem. Czyli tutaj, and tutaj, tutaj, dobra. I teraz panie, ha! I teraz nie zeskakiwać tylko oczywiście, tak, tak, wiadomo. Przy okazji dużo villagerów mamy, więc będzie można też potem wyhandlować jakieś, nie wiem, strzały, łuk. Lecimy spać, lecimy spać, bo tu kurczę się noc robi, tak, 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 dokładnie. I to dopiero będzie pierwszy dzień, tak. I dobra, mamy dzień oficjalnie pierwszy, proszę bardzo. W sumie to by się nadawało nawet do zrobienia seryjki, wiecie, że tam przetrwałem ileś dni i w ogóle być może coś takiego ewentualnie w przyszłości zrobię, why not? I zróbmy sobie w takim razie... No właśnie, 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 może zrobilibyśmy sobie, kurczę, czekaj, czekaj, panie, panie, panie kochany. A, bo tutaj kolejny baczer będzie, nie, nie, to nie o to mi chodziło. Musimy zebrać sobie drewienko, zrobimy sobie tarczę oczywiście, bo tarcza jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Proszę bardzo, robimy sobie tarczę, dziękuję. Tarcza akurat to może mnie faktycznie uratować. Wiaderko, tak, dziękuję. Zróbmy sobie z tego w sumie tak naprawdę wszystko tutaj, co tylko mamy. Proszę bardzo, zrobimy sobie chleby. Stak chleba na razie. Dobra, wodę mamy elegancko, to teraz możemy się udać po żelazo i węgiel, który jest tutaj. Panie villager, pan chyba tutaj, no, zabłądził. O, i mamy żelazo elegancko, dzień dobry. Pyk, jedno, drugie, o, będzie więcej, dobrze. Trzecie i czwarte, nice. No to kilofik z tego zawsze jakiś żelazny zrobimy, prawda? Węgiel byśmy mogli tam ogarnąć tam na dole, tylko czekaj, czekaj, to ja sobie zrobię tak, puszczę sobie wodę elegancko. O, tam też żelazo mamy, no i fajnie. Trzeba uważać, żeby tutaj nie było jakichś nieprzyjemnych stworzeń, ale z tego co tak widzę, to tu jest raczej luzik, co nie? No i dobra, 38 sztuk węgla, to jest naprawdę fajny wynik. Tu trzeba uważać oczywiście, żebym tam nie spadł. Tam już dalej chyba nic takiego nie ma. Na spokojnie, delikatnie sobie tutaj przejdziemy. Tu jeszcze mamy to żelazo, to jeszcze sobie wykopmy. Dobra, czekaj, tu żebyśmy nie zeskoczyli gdzieś. No i mamy flincik. Flincik też się przyda oczywiście, żeby zrobić fletching table. W sumie jak już tutaj jestem, to możemy zrobić trochę pochodni. Rozświetlimy nieco tą przestrzeń. Tu mogę zeskoczyć, dobra, dobra, dobra. A tu byłem? W tym domku? Tak, w tym domku byłem. A no tak, bo ja tu przecież, przepraszam, zapomniałem, stawiłem jedzenie. Dzięki, dzięki, że przypilnowałeś. Nara. <laughs> Dobra, to będziemy mogli sobie w takim razie faktycznie zrobić ten fletching table, zrobić kompostownik ewentualnie też, żeby mieć właśnie farmera, tak jest. Tutaj mnie też nie było. Ej, ile tych domów jest w ogóle? Bo ja już się pogubiłem troszeczkę. Czekaj, czekaj, to jest ten mój, tak? Znaczy ten, co sobie przywłaszczyłem, tak. Nieważne. Dzień dobry, czy ktoś tu będzie moim farmerem? Ja wiem, że teraz państwo spotkanie macie i w ogóle i zajęci bardzo jesteście, no ale... O, czekaj, czekaj, jednak się zdecydował. O, taki nieśmiały pan jest taki. Dobrze, dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz, chodź, chodź. Kto by się tam tym przejmował? O, dobra, No w zasadzie to jest mniej więcej to, czego ja chciałem, nie? Jeżeli chodzi o Fletchera, tak mi się wydaje, no bo w sumie będę mógł sobie z tego zrobić patyczki, proszę bardzo, zablokujemy. Cześć spać, żeby był kolejny dzień. I proszę bardzo, mamy dzień drugi, czyli to jest ostatni dzień, gdzie mam faktycznie jedno serduszko, bo potem już będę miał półtorej, tak, to będę niezniszczalny, prawda? No, chciałbym na pewno. Dobra, gdzie jest ten villager, który nie miał pracy? Halo? Tu jesteś, panie, bier pan tą pracę, normalnie, polecam, naprawdę dobra praca, naprawdę. I o, dlatego pan się zdecydować nie mógł, dobra, proszę bardzo. I teraz to my się rozumiemy. W sumie tak się zastanawiam, że jak przeżyję drugi, jakby w sensie ten odcinek i będzie drugi odcinek i będę miał już więcej serduszek, to w sumie już nie będzie tytułu, że Minecraft Hardcore, ale mam jedno serduszko, to będzie Minecraft Hardcore, ale mam półtorej serduszka. <laughs> Dobra, dynie pozbieramy. 6 dyń to jest jeden emerald, proszę bardzo. W sumie... Po co ja siekierą nawalam kurczaki? Nie wiem. I zaraz będzie kolejny dzień i już nie będę miał jednego serduszka, tylko półtorej. I mi się siekiera skończyła. Ostatni posiłek przed spankiem. I witamy półtorej serduszka. Tak, od razu czuję się troszeczkę pewniej, mając półtorej serduszka, dokładnie. To już jest potęga, nie, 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 to już jest półtorej serduszka, panie kochany, to już mogę jedno serduszko damage'a zebrać. Mhm. Ja pitole, ledwo udało mi się zyskać 11 flintu. Strasznie nie chcę to zrobić, praktycznie mi łopata padła. To już wykorzystam ją do końca. Proszę bardzo, robimy sobie strzały i 44 strzały. Całkiem nie najgorzej. No i nie ma to jak w domu. To skoro jesteśmy tutaj, moglibyśmy ewentualnie troszeczkę tych pumpkinów sobie przehandlować, mieć jeszcze więcej emeraldów. Nie wiem po co, ale po coś na pewno będą. Zróbmy sobie jeszcze trochę więcej pochodni, bo i tak mi się później przydadzą. I teraz byśmy sobie jeszcze naszego farmera zahaczyli. Panie farmer! Dzień dobry, ja poproszę, tak, tutaj sprzedamy sobie to i wyhandlujemy go, wyekspimy go jeszcze bardziej. I co ty będziesz miał tutaj ciekawego? Ciasteczka. Dzień dobry, panie kleryk. No tak, bo ty masz tutaj to, jeżeli ja bym sobie troszeczkę tego redstone'a zabrał, zmniejszy mi się mój zapas emeraldów, ale wyekspimy go sobie troszeczkę. Wiesz pan co, na razie ten redstone to mi wystarczy, co? Jakby nie chcę za bardzo przesadzić. To było bardzo odważne i bardzo głupie z drugiej strony. Masz tylko półtorej serduszka. Ty nie kozacz, dobra? Ty nie kozacz. Bardzo ubolewam, że nie znalazłem siodełka, bo liczyłem na to, że wreszcie będę mógł sobie pojeździć na koniu, ale nie. Czekam z utęsknieniem na kolejny dzień, jak będę miał już dwa serduszka, to już naprawdę będzie super.
Co? A to nie jest tak, że wille to się respią jakoś tak daleko, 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 daleko od respa? Nie no, wszystko spoko, ja tam mógłbym <laughs> mieć totemy nieśmiertelności, tylko szansa, że ja przeżyję tam na półtorej serduszku, to jest taka trochę, no mała szansa. Pomyślimy w przyszłości, okej? Dobra, na razie idę spać. Dwa serduszka czekają. I proszę bardzo, dwa serduszka mamy. Bardzo się cieszę, bo już nie jestem tak na jednego hita, tylko ewentualnie na dwa. Więc nawet mogę zacząć się przejmować jakąś ewentualnie zbroją, która mnie uchroni od czegoś. Okej, tutaj jak zeskoczę, to nic mi się nie stanie, prawda? Prawda, na pewno. Czy jest to jakiś przeciwnik niebezpieczny? Chyba nie, tam mamy statek. O tak, i on jest na powierzchni. To mi się bardzo podoba. Tylko czy ja mogę na pewno tu zeskoczyć? No powiedzmy, że mogę. Ha! Dobra. Panie delfin, ja se do łódki wskoczę. Jakby wszystko spoko, delfinku, kochany, jakby nie mam nic do ciebie, ale wolę to zrobić w taki, a nie inny sposób. Dobra, musimy obserwować oczywiście, czy nie ma gdzieś tutaj topielców. Bo topielce w dalszym ciągu są dla mnie naprawdę, naprawdę sporym zagrożeniem. Wszystko jest dla mnie sporym zagrożeniem. Ej, mam tylko dwa serduszka. Dzień dobry, witam. Oj, skrzyneczki na powierzchni, to lubię, to lubię. Dobra, mamy mapę skarbów, do której sobie zaraz ewentualnie się udamy. I tu mamy kolejną skrzyneczkę, proszę bardzo, dzień dobry. Dobra, żelazo i emeraldy. No dobra, zawsze coś. To może w sumie z drugiej strony zrobić jednak troszeczkę tego armora. Ej, why not? Dawaj tą klatę, robimy. Tak jest, jestem odporniejszy teraz, prawda? No, mhm. Dobra, szukamy skarbu, czyli skarb będzie tam. Tu będzie skrzynka, bo tu jest taka jedna dosłownie krateczka piasku, tak mi się wydaje, że tu będzie skrzynka. Uwaga, czy się pomyliłem? Chyba się, kuźwa, pomyliłem. Tutaj, proszę bardzo, będzie skrzyneczka. Aha, wiedziałem. Dobra, mamy TNT, mamy żelazo, mamy więcej emeraldów. Serce oceanu, żeby się przyda, no wezmę, no kurczę, jakby mi się potem miało przydać, no to będę miał, co nie? Dobra. Dobra, i teraz by się przydało ewentualnie udać do jaskini, ale może nie w taki sposób, jak tutaj nam jaskinie się generują, tylko po prostu wkopać się w dół. Ale może zróbmy to gdzieś bliżej naszej wioski, bo skoro mamy tutaj willę, to faktycznie ja bym się do niej udał oczywiście w przyszłości, tylko że no dopiero jak faktycznie będę się troszeczkę pewniej czuł, jak będę miał minimalnie więcej serduszek. Okej, to skoro będziemy się wkopywać w takim razie blisko domu, to ja bym sobie odstawił resztę tych rzeczy, bo one nam totalnie na razie nie będą potrzebne, chociaż no w sumie jabłka akurat, no jeżeli faktycznie złoto znajdę, złote jabłka, why not, może być, to sobie będziemy później kombinować. I z tego co widzę, słońce będzie zachodziło, więc fajnie, będzie kolejne pół serduszka dla mnie. Tak jest. Mhm.
I teraz proszę bardzo, tutaj drabinka, drabinka. Schodzimy sobie tutaj. O! I tu będziemy mogli sobie schodzić niżej. A, nie mamy jeszcze łopaty, no widzisz. Ale skoro zachodzi słońce, to pora iść spać. I proszę bardzo, 2,5 serduszka mamy. I to już jest naprawdę dobry wynik. To już jest tu można się pobawić, prawda? Tu już uhuhu. Dobra, i schodzimy sobie elegancko tutaj w dół. Schodkami, tak, na spokojnie. Wiem, że zajmie mi to bardzo, bardzo długą i dużą ilość czasu, no ale jak to się mówi, safety first, tak? Dokładnie, bezpieczeństwo przede wszystkim. W zasadzie do jakiego poziomu musielibyśmy się skopać? Oho, tu jest jakaś jaskinka. No to tak nie za bardzo by mi się tu chciało wchodzić, ale mamy żelazo, no kurczę, głupio nie skorzystać. Też wolałbym coś cenniejszego. Nie, nie, tu jest bardzo niebezpiecznie. Nie, wiecie co, nie, nie, nie. W sumie tak teraz myślę, że mam Blast Furnace, a Blast Furnace, o ile się nie mylę, był od takich fajnych rzeczy jak właśnie kilofy. I mógłbym sobie troszeczkę wyhandlować emeraldów i wtedy miałbym szansę na diamentowy kilof, dodatkowo jakoś tam, kurczę, zenchantowany. I dopiero wtedy mógłbym się wkopywać tutaj dalej, no bo faktycznie kamiennymi kilofami potrwa to naprawdę, naprawdę dużą ilość czasu. A tutaj mamy deep slate dopiero. Panie villager! Oj, gdzie? Panie villager! Panie villager! W sumie... Dawaj. O. I chyba nie o to chodziło. O, właśnie, o to chodziło. Daj mi chwileczkę, zaraz tu przyjdę. Dzień dobry, witam, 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 witam. Panie kochany, ja chcę siekiery. Siekiery to jest moja pasja, bo dzięki temu będę mógł zdobyć dużą ilość drewna. No to wykorzystując resztę dnia, porąbiemy sobie troszeczkę drewna. Dobra, chyba pora iść spać. O tak! 3 serduszka to już jest zdecydowanie dobry poziom, naprawdę. Bo jestem w stanie otrzymać troszeczkę damage'a, nawet chyba będę w stanie w tym momencie zeskakiwać z 3 bloków wysokości i nie obawiając się, że zginę za każdym razem, prawda? Droga do diamentowego kilofa będzie droga i długa, ale dam radę. Czekaj, bo łopat jeszcze... No właśnie, za łopatę tak sobie... Z wody nie, nie, nie. To głównie teraz żelazo tylko. Dobra. To ja w takim razie wrócę, jak będę miał większą ilość żelaza, dobra? <laughs> Bo emeraldy i tak mi się później przydadzą do chociażby kupowania tych żelaznych, czy nawet właśnie diamentowych rzeczy. To jest ważna rzecz. Może zostawmy część siekier, bo aż tych wszystkich nie potrzebuję. Jedną sobie w zapasie wezmę. I udajmy się... No jednak do jaskini, tak? Mam te żelazne kilofy, no trudno. Jakby odwlekałem to, co nieuniknione, ale tak czy inaczej Muszę iść kopać. Wreszcie mamy żelazo chociaż. Dobrze. I tak zdecydowałem, że faktycznie dzięki temu, że będę miał troszeczkę więcej serduszek, każdy kolejny tytuł będzie mógł być troszeczkę inny, bo na przykład dajmy na to, że ten odcinek skończę na, nie wiem, 4 serduszkach na przykład, albo 5. No to następny tytuł nie będzie już, że mam jedno serduszko, ale że mam 5 serduszek. No super fajnie ta jaskinia, naprawdę świetna. Tu mamy jaką wysokość? 32. No nie wiem, czy chciałbym tam schodzić. Raczej wydaje mi się, że nie za bardzo. Im większa jaskinia, tym więcej mobów niebezpiecznych. Zróbmy to jakoś bezpieczniej, dobra? Ho! Nie, to absolutnie nie jest cave, do którego ja chcę wchodzić. Absolutnie. O, moi drodzy, co ja tutaj znalazłem? I to jeszcze nie jestem na tej wysokości, co miałem być, bo schodziłem do minus 58 wysokości, a tu mamy minus 56 i mamy diamondzik. Mamy diamondzik, bardzo mnie to nawet mamy więcej diamondzików. O, jak sympatycznie, o, jak pięknie. Co prawda nie mam fortuny, ale w żaden sposób mnie to nie przeszkadza. Uuu, będzie diamentowy kilofik. Tak jest! To nawet jeszcze zanim w ogóle tego naszego Toolsmitha wyekspię i wykokrzę. Świetnie, naprawdę świetnie, cieszę się niesamowicie. No to teraz będziemy mogli, prawda, kopać sobie dalej. Jesteśmy na minus 58 wysokości i, prawda, lecimy przed siebie. Tak, okej, wykopałem 4 kratki. Kolejne diamenty. Tak. Gdyby ktoś się zastanawiał, czy to jest dobra wysokość do kopania diamentów. Tak, to jest bardzo dobra wysokość do kopania diamentów. O, i więcej. No nie, no ja się nie będę kłócił. Absolutnie się nie będę kłócił. Absolutnie, pasuje mi to bardzo. Z tego, co mi się wydaje, będę w stanie się chyba przekimać, żeby był dzień siódmy, o ile się nie mylę. No i proszę bardzo, 3,5 serduszka. To już jest, nie, to jest naprawdę dobry wynik. I mamy 7 diamentów. Nie mam ze sobą drewna, ani żadnych innych takich rzeczy, więc wydaje mi się, że wrócimy się teraz do góry, zrobimy sobie diamentowy kilof, nawet będę w stanie zrobić sobie enchant i nawet mógłbym pokombinować, żeby sobie zenchantować ten kilof. No, co prawda fortuny pewnie nie będę miał, ale jakieś efektywność 1 chociaż, czy coś, to już naprawdę dobry progresik by był. I czy ja się chcę zajmować teraz w tym odcinku tym wszystkim, czy może w następnym? Może stwórzmy ten diamentowy kilof i to będzie koniec tego odcinka. To będzie piękne zwieńczenie pierwszego odcinka, gdzie mam 3,5 serduszka I diamentowy kilof. O, wreszcie, na powierzchni. Okej, a no to zróbmy sobie w takim razie tutaj normalnie diamentowy kilofik. Nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się osiągnąć diamentowy kilof, ale bardzo mnie to cieszy. Znaczy szybko, półtorej godziny prawie, ale nieważne, ważne, że jest diamentowy kilof. Dokładnie, mam jeszcze 4 diamenty. Dwa oczywiście będą wykorzystane do enchantu, ale te dwa mógłbym wykorzystać chociażby do miecza. Czemu by nie? Diamentowy mieczyk jak najbardziej przyjmę. Przepalmy sobie od razu całe żelazo, które zdobyliśmy i w sumie możemy jeszcze iść zaciukać golema, bo pewnie już kolejny będzie. No proszę bardzo, jak na zawołanie. To zaciukamy sobie kolejnego golema i zawsze troszeczkę żelaza więcej będzie, prawda? Aha! A! Przetestuję na tobie mój diamentowy miecz. Aha! No i pięknie, mamy kolejne żelazo, to będziemy mogli sobie wyhandlować więcej emeraldów. Tyle możliwości, tyle możliwości. Dobra, lećmy do naszego toolsmitha, zawsze to tam parę sztabek żelaza przehandlujemy, prawda? Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, ja poproszę to. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i będą nowe przedmioty. Ja się nie poddam. W sumie bylibyśmy w stanie wybrać się po obsydian, bo gdzieś tam wcześniej mijaliśmy lawapula, nawet tam czy tam. Więc tak na dobrą sprawę obsydian nie byłby totalnie żadnym problemem. I nawet do Netheru dałoby radę iść, a chociaż jakoś mnie to bardzo nie kusi, nawet że mam 3,5 serduszka już, a nie jedno, to i tak dalej nie kusi mnie pójść do Netheru. Absolutnie, absolutnie. Tym bardziej, że nie mam żadnego złota, więc nie wyhandluję sobie nawet potek odporność na ogień. To będzie musiało poczekać. W każdym razie kończymy z całkiem dobrym ekwipunkiem i to jest pierwszy odcinek czwartego sezonu hardcora na jednym serduszku, albo już w zasadzie nie tyle na jednym serduszku, bo już na 3,5 serduszkach. Także zobaczymy, do ilu serduszek będę w stanie dojechać. Wiadomo, że im dalej w las, im więcej odcinków będzie, tym będzie teoretycznie troszeczkę łatwiej. Ale jak szybko faktycznie dostanę się do twierdzy i czy w ogóle uda mi się wreszcie za tym czwartym podejściem dokończyć tą grę i pokonać smoka, nie mam bladego pojęcia. Oczywiście zostawcie łapeczki w górę oraz subskrypcję, jeżeli chcecie wiedzieć, co się będzie dalej działo i żeby być na bieżąco z nowymi filmami na kanale. Do następnego, trzymajcie się, miłego dzionka i pa pa! Łapka w górę i subek mile widziany.